Dzień dobry, zapraszam do oglądania. Dzisiaj pokażę, jak przygotowuję puszyste i delikatne racuchy serowe z jabłkami. Do przygotowania tych pysznych placuszków potrzebne będą jabłka, jajka, waniliowy serek homogenizowany, mąka, soda, cukier z wanilią, cukier puder, olej i sól. Zaczynamy od przygotowania jabłek. Jedno duże jabłko lub dwa małe ścieramy na tarce o dużych oczkach. Następnie do miski przekładamy dwa serki homogenizowane o smaku waniliowym. I razem mieszamy. Wszystkie składniki powinny mieć temperaturę pokojową. Do miski wbijamy również dwa małe jajka. Wsypujemy szczyptę soli. Dodajemy łyżeczkę cukru z wanilią i jeszcze ewentualnie pół łyżki cukru pudru. Cukier oczywiście można pominąć, ponieważ serki są już słodkie. Wszystko razem dokładnie mieszamy, w taki sposób, aby dobrze rozbić jajka. Następnie wsypujemy mąkę, około 1,5 szklanki, ale ilość mąki oczywiście zależy od gęstości serków i wielkości jajek. Całość mieszamy do uzyskania gładkiego ciasta. Ciasto powinno być dosyć gęste, nie może być zbyt rzadkie. Na koniec, gdy ciasto jest już gładkie, wsypujemy 3/4 łyżeczki sody i krótko mieszamy do połączenia składników.
Ciasta już więcej nie mieszamy. Patelnię rozgrzewamy, wlewamy trochę oleju, łyżką nabieramy porcję ciasta i kładziemy na rozgrzany tłuszcz, formując placuszki. Placki powinny być nieduże, wówczas łatwiej się je obraca. Racuchy smażymy na średnim ogniu przez około 3-4 minuty z każdej strony, na złocisty kolor. Zarumienione od spodu placuszki obracamy i jeszcze smażymy przez około 3 minuty. Placki obracamy, gdy od spodu będą rumiane. Gotowe racuchy wykładamy oczywiście na ręcznik papierowy, aby odsączyć je z nadmiaru tłuszczu. I tak kolejno smażymy wszystkie porcje. Z podanej porcji wychodzi całkiem spory talerz placuszków. Na koniec posypujemy cukrem pudrem i gotowe. Można je również podawać z konfiturą. Są przepyszne. Serdecznie dziękuję za obejrzenie filmu i zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Smacznego!